No i jak? Zastanowiłeś się już?
Mam nadzieję, że się nie mylisz, Peter.
Zaufaj mi.
Więc musimy się spieszyć. Z każdą chwilą zagrożenie wzrasta.
A co z resztą? Rozmawiałeś już z kimś?
Jeszcze nie.
Kiedy Powell nas wywęszy, będziemy potrzebować wsparcia. Ja porozmawiam z naukowcami, ty pogadaj z resztą.
Ktoś może się w końcu wygadać.
Dlatego musimy się dowiedzieć, kto jest po naszej stronie, zrobić swoje i zniknąć jak najszybciej.
Wiesz, że może się nam nie udać.
Mimo to musimy spróbować. Jesteś po mojej stronie, Macmillan. Teraz mam chociaż cień szansy.
Okej, rozmawiałem z tymi, którym można zaufać. Wygląda to nieźle. Co u ciebie?
Większość jest z nami, ale nie wszyscy. Zaczynam się martwić.
Masz jakieś dobre nowiny?
Przygotowaliśmy nową amunicję dla snajperów. Cel nie jest uśmiercany, tylko zapada w sen.
To miłe, ale raczej nam nie pomoże.
Ale to tak.
Peter, co się do cholery dzieje? Jak to zrobiłeś?
Pracowałem nad tym od dłuższego czasu. Dzięki temu stajesz się niewidzialny.
Właśnie nie widzę. Niesamowite.
Owszem, tak długo, jak pozostajesz w bezruchu. Jak tylko się ruszysz, nawet sięgniesz po broń, znów będziesz widoczny.
Mimo to może się przydać.
I jeszcze coś. Dostałem jedną z tych ruskich bazuk w prezencie od jednego z ich naukowców. Jest w laboratorium uzbrojenia razem z usypiającą amunicją.
Powinienem się wcześniej do ciebie zgłosić. Z takim uzbrojeniem byłoby już po wojnie. Zbiorę ludzi, z którymi rozmawiałem i spotkamy się gdzieś na wschód stąd, dobra?
Będę czekał. Z artefaktem. No to do...
Macmillan. Widzę, że mój instynkt znów mnie zawiódł.
Jasna cholera.
Mógł być z ciebie cholernie dobry dowódca, John. Szkoda, że zdradziłeś.
Nie. Zrobiłem to, co uznałem za słuszne, by ratować przyszłość rodzaju ludzkiego. Szkoda, że tego nie widzisz.
Tu generał Powell do wszystkich jednostek. Pułkownik Macmillan i doktor Roth zdezerterowali. Strzelać bez ostrzeżenia. Powtarzam, zabić Macmillana i Rotha.
Co się tu dzieje? John, powiedz mi, że to nieprawda. To niemożliwe.
Jezu, zapomnij o planie! W nogi!
Nie, nie zostawię ich tutaj. Wracam po amunicję i moich ludzi. Spotkamy się tutaj.
Stój, sukinsynu, albo będę strzelać!
Więc strzelaj, bo ja tu nie zostanę.
Powell mówi, że jesteś zdrajcą, ale trudno mi w to uwierzyć. Uciekaj, pułkownik.
Hej, pułkowniku. Żarty skończone.
To nie żarty, Frank. Wynosimy się stąd. Nie mam zamiaru przyglądać się bezczynnie, jak Powell niszczy cały świat.
I myśli pan, że zostanę tu z tym skurczybykiem? Jestem z panem.
Witaj na pokładzie, Frank.
Tak, sir. Sir. Sir.
Pan zwariował, pułkowniku. Jeśli okażemy teraz słabość, będziemy skończeni. Ale nie zatrzymam pana w imię starych czasów.
Dzięki, Cyrus.
Jazda. Zrobione, sir.
Jestem pod ostrzałem.
Dzień dobry, pułkowniku. Gdzie jest Peter?
Ma teraz na głowie artefakt. Nie bój się, Kat. Jakoś nas stąd wyciągnę.
Słucham. Skończyłam, sir.
Cieszę się, że mogę iść z panem. Mam już dość Powella i całej wojny.
Tak. Czasem cel nie uświęca środków.
Jazda.
Czujesz się lepiej? Jestem gotowa na więcej, sir.
Nie ma sprawy, sir!
Jazda. Jazda. Te komary mogą dać w kość. Spróbuj tego.
W drodze, sir.
Tak?
Nie ma sprawy.
Tak, szefie!
Sir.
Dobrze, sir. Słucham. Czujesz się lepiej? Jestem gotowa na więcej, sir.
Tak, sir.
Jestem gotowa na więcej, sir.
Tak, sir. Znikamy stąd.
Tak jest, sir.
Tak? Już idę, sir.
To nie w porządku. Nie zamierzam uciekać przed walką. Jesteśmy bandą pieprzonych tchórzy.
To nieprawda, Lisa. To może być najodważniejsza decyzja w twoim życiu. Robisz to, co należy.
Tak? Idziemy.
Już idę, sir.
Znikamy stąd.
Tak, szefie.
Tak. Idziemy. Tak.
Tak? Już idę, sir.
Sir?
Tak, szefie.
Znikamy stąd.
Ufam panu, pułkowniku. Pójdę z panem.
Miło mi to słyszeć.
Tak?
Znikamy stąd.
Tak? W drodze, sir. Dobrze, sir.
Spróbuj tego. Jazda.
W drodze, sir.
Jazda.
Nie podoba mi się to, Macmillan. Ale niech mnie szlag, jeśli wystąpię przeciwko panu. Tam, gdzie pan, tam i ja.
Miło mi to słyszeć, Bobby. Będziesz nam potrzebny.
Idziemy.
Zrobiłem to.
Teraz?
Udało mi się.
Znikamy stąd.
Skończyłam, sir. Jestem gotowa na więcej,
Gotów?
Jazda.
W drodze,
Idziemy.
Się robi.
Ruszam.
Się robi.
Sir.
Ruszam.
Trafiłem go!
W drodze, sir.
Już idę, sir.
W drodze, sir.
Tak, szefie.
Ruszam.
Już idę, sir. Już idę, sir.
W drodze, sir.
Nie ma sprawy, sir.
W drodze, sir. Co teraz,
Idziemy.
Zrobione, sir.
Lepiej.
Tak, szefie.
Nie będę tęsknił za armią, John. Wiem, że ty jesteś gotów darować Powella, ale ja nigdy nie wybaczę temu sadyście. To przez niego byłem torturowana przez Rosjan.
A teraz będziesz od nich przyjmował rozkazy.
Będę przyjmował rozkazy wyłącznie od dowódcy Przymierza, czyli od ciebie, John.
Już idę, sir.
Tak, szefie.
Jazda.
Jeszcze coś dla mnie?
Zrobione, sir.
Zrobiłem to!
Jestem. Idziemy!
Ty wiesz najlepiej.
To chwila, na którą czekałem przez całe życie. Dane mi będzie nawiązać kontakt z pozaziemską cywilizacją.
Najpierw musimy się stąd wydostać, Denis, a to nie takie proste. Bądź ostrożny.
Już! Się robi!
Komary mogą dać.
Przybyliśmy.
Nie ma sprawy, sir.
Jazda.
Dobrze, sir.
John. John, jak mogłeś?
John, spróbuj mnie zrozumieć. Zależy mi tylko na twoim bezpieczeństwie.
Mam gdzieś bezpieczeństwo. Chcę tylko być z tobą.
To zbyt niebezpieczne. Nie chcę, byś się do tego mieszała.
Chrzan się, idę z tobą. Czy ci się to podoba, czy nie?
Tak, szefie.
Trzymajcie się razem.
W drodze, sir.
Znikamy stąd.
W drodze, sir.
Przydałaby się pomoc.
Tak, szefie.
Tak się robi!
Tak, szefie. Tak?
Tak? Ty wiesz najlepiej.
Zrobione, sir. Zrobione, sir. Co teraz? Co teraz?
To zbyt łatwe.
Spróbuj tego.
Tak!
Jestem gotowa na więcej, sir.
Już!
Tak?
Skończyłam.
Znikamy stąd.
Gotów?
Lepiej się czujesz?
Ktoś ma ochotę na trening? Tak?
I co teraz?
Trzymajcie się razem. Wymarsz!
Skończyłam.
Tak, w drodze, sir. Dobrze, sir.
Tak, szefie.
O Jezu, trafili mnie! Się robi!
Nie ma sprawy.
Już!
Spróbujcie tego, sukinsyny.
Nie ma sprawy, sir.
Tak.
Co teraz?
Tak? Nie ma sprawy, sir.
Tak!
Jestem gotowa na więcej, sir.
Lepiej się czujesz?
Już idę, sir. Już idę, sir.
Tak, sir.
Już!
Ty wiesz najlepiej.
Już idę, sir.
Dzięki Bogu udało się nam. Teraz biegnijmy do lasu.